Y, Sprawę załatwiliśmy ugodowo dzięki Xmiterowi.
Tak?
Tak.
I dzięki komuś jeszcze?
I...
Okej. Czyli ugodowo temat opuszczony. Czekamy na właściciela, aby pani oddała klucze.
Tak.
Okej, dziękuję. Panie Jacku, jak długo walczyliście? Czekaliście na to mieszkanie?
Masakra, dwa lata prawie. Znaczy, no można powiedzieć, że dwa lata, no. Jak na to nie patrzeć. Witam, dzień dobry. Cześć. A, a te rzeczy to zostają, czy?
Już nie, nie ma, mieliśmy jak.
A, nie mieliście jak już? Okej. No dobra.
Czyli pani Weroniko, pani właścicielowi oddaje dobrowolnie klucze, tak?
Tak, tak.
E, także prawie po dwóch latach e, udało to się, że tak powiem, załatwić dzięki panu Jackowi. E, nie wiem, dużo osób próbowało mi pomóc w tej sprawie. Nikt nie dał rady, no pan Jacek e, jednak dał radę. No i co najważniejsze, no nie wiem, wreszcie odzyskaliśmy mieszkanie. No, gdyby nie, nie pan, to no, nie udałoby się nigdy w życiu.
Dokładnie, więc chcieliśmy bardzo podziękować i polecić pana Jacka wszystkim, którzy mają problem z dzikimi lokatorami.
Zdecydowanie, jeżeli ktoś ma, jeżeli ktoś ma taki problem, to ja uważam, że tylko pan Jacek jest w stanie to załatwić. No nie wiem, mnóstwo osób próbowało, już nie będę tutaj wymieniał tych osób, ale ktoś może się do...
Wszyscy wiedzą, o kogo chodzi.
No dokładnie, wystarczy poczytać w internecie. A my tak jakby jeszcze próbowaliśmy w międzyczasie sprzedać to mieszkanie. Byli ludzie, którzy e, znają się w, na takich tematach i skupują takie mieszkania z problemami.
Każdy, kto zaczął czytać w internecie, oglądał programy w telewizji, od razu się wycofywał, bo wiedział, że to jest sprawa nie do ogarnięcia. Jednak da się. Także naprawdę jeszcze raz Panie Jacku dziękujemy i, i no jesteśmy bardzo wdzięczni.